Nowenna do świętego Józefa, dzień 9. O pragnienie uczynienia swojego życia darem dla innych. Szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. Każde prawdziwe powołanie rodzi się z daru z siebie, który jest dojrzewaniem zwyczajnej ofiarności. Tam, gdzie powołanie, czy to małżeńskie, do celibatu, czy też dziewicze, nie osiąga dojrzałości daru z siebie, zatrzymując się jedynie na logice ofiary, to zamiast stawać się znakiem piękna i radości miłości, może wyrażać nieszczęście, smutek i frustrację. Patris Corde, numer 7. Święty Józefie, przez Twoje wstawiennictwo chcę oddać Bogu Ojcu całe moje życie, wszystkie czynności dnia powszedniego, moją rodzinę i moją pracę, moje myśli, uczynki, słowa, moje plany i zamierzenia, by On posługiwał się nimi zgodnie ze swoją wolą. Proszę szczególnie za wszystkie te obszary mojego życia, które są z jakichś powodów trudne. Proszę, bym umiał cierpienie, które być może tym obszarom towarzyszy, ofiarować Bogu, ale także, bym się na nim nie zatrzymywał, lecz odkrył radość dawania siebie innym. Naucz mnie, święty Józefie, uczynić ze swojego życia dar, tak jak Ty uczyniłeś dar ze swojego życia, i cieszyć się obecnością w nim Boga i Jego miłością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami.